To co wyrośnie z gumki recepturki? Albo z piórka? George postanowił posadzić dużo różnych rzeczy. Pan w żółtym kapeluszu nie skończył swojej mowy. Gdyby ją zasadzić, to pewnie też urośnie.
Bla, bla, bli, bla, bla, bli, bla, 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 bla.
Dziękuję.
To będzie najlepsza mowa na świecie.
Cześć, George. Czy ty tu tak sobie grzecznie siedzisz, odkąd ja wyszedłem? A, więc jednak nie siedziałeś tu sobie grzecznie, odkąd ja wyszedłem. O nie.
Kiedy pan w żółtym kapeluszu miał taką minę, George wiedział, że czeka go długi wykład.
To co, zrozumiałeś? Nasiona, orzechy, żołędzie, wszystkie kiełkują. Skarpety, radioodbiornik, otwieracz do konserw nie kiełkują. No dobrze, a teraz musimy wykopać to, co zakopałeś. O, George, gdzie moja mowa? Słuchaj, moją mowę musimy wykopać najpierw.
Niestety, w odróżnieniu od skoczka, George nie umiał znaleźć zakopanych skarbów. Wszystko pachniało ziemią.
Czyżbyście kopali basen?
A, och, nie, Bill. Y, George bawił się w wiewiórkę i zakopał moją mowę. I nie wiemy gdzie.
Ja pomogę. Chyba znam jeszcze lepszego pomocnika. Jest mistrzynią kopania. Tu nic nie ma.
O, widzę, że kopiecie basen.
George coś zakopał i staramy się to znaleźć.
Cóż, ja mam w domu wykrywacz metali, którego używałem do szukania monet nad brzegiem jeziora. Zaraz go przyniosę.
Super!
A, ale moja mowa nie jest wyryta na blasze.
Eee, nie. Aha, jest!
O, może to tu jest zakopana?
Nie, moja mowa nie jest wyryta na...
O, czy to są klucze piratów?
A, niewykluczone. Może to do skrzyni skarbów?
Ach, nie, my nigdy nie znajdziemy tej mowy. A nowej już nie zdążę napisać. Chyba nie pojadę na tę uroczystość.
George nie miał węchu wiewiórki, ale był bardzo sprytną małpką. Umiał się wspinać, a z wysoka widać lepiej.
Udało się!
Ale super!
To przecież zwykły papier.
A, a więc to tutaj napisał pan tę wspaniałą mowę. Sadził pan kwiaty w ogrodzie?
Ach, długo by opowiadać. Tutaj coś rośnie, a więc jednak udało ci się coś zasiać. Kto wie, George, może i masz w sobie coś z wiewiórki.